Budowanie poczucia własnej wartości. Wzmacnianie poczucia własnej wartości jest bardzo ważne dla utrzymania dobrego zdrowia psychicznego i ogólnego dobrostanu. Rozpoczęcie tego procesu wymaga zrozumienia własnych mocnych stron oraz akceptacji swoich słabości. Kluczowe jest otoczenie się wsparciem bliskich, a także dążenie do samorozwoju poprzez zdobywanie nowych umiejętności i stawianie sobie realistycznych celów. Warto pamiętać, że w Biblii znajdujemy potwierdzenie naszej wartości. W Psalmie sto trzydziestym dziewiątym w wersecie czternastym czytamy następujące słowa. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Te słowa przypominają o tym, że każdy z nas jest unikalny i wartościowy w oczach Boga. Regularne refleksje nad tym, kim jesteśmy i jakie mamy talenty, mogą pomóc w budowaniu pewności siebie. Dlatego warto pielęgnować swoje umiejętności i szukać wsparcia w wierze, aby rozwijać poczucie wartości i żyć pełnią życia.